Choć w nazwie mają określenie nieprofesjonalni, ełckim artystom skupionym w tym stowarzyszeniu nie można zarzucić braku talentu i perfekcjonizmu. Ełckie Stowarzyszenie Twórców i Artystów Nieprofesjonalnych, w skrócie ESTiAN, zostało powołane do życia w dwa tysiące piątym roku, by pomagać w rozwoju utalentowanym osobom i promować sztukę ludową oraz współczesną. Ich pracownia mieści się na terenie Ełckiej Kolei Wąskotorowej.
Pierwsze nasze spotkanie to było właśnie na Placu Solidarności. To chyba były Dni Rodziny, tam żeśmy zaczęli się wystawiać, taką pierwszą oficjalną grupę. Ja przyszedłem jako właśnie wyszywacz, kole-, koledzy właśnie byli z rzeźbami swoimi. No i coś żeśmy tak się zmówili, że założymy stowarzyszenie.
Ze swoją twórczością prezentują się podczas festynów czy wystaw takich jak tutaj w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Stowarzyszenie liczy blisko trzydziestu pięciu członków, od rzeźbiarzy, malarzy po stolarzy artystycznych. Dość liczną grupę stanowią osoby pasjonujące się hafciarstwem. Proces tworzenia haftu jest bardzo czasochłonny, lecz dzięki poświęconym godzinom i dokładnie wyszywanym krzyżykom powstają obrazki przypominające fotografie. Zupełnie odmienną sztukę prezentuje pan Marek. Jego obrazy sprawiają wrażenie namalowanych, w rzeczywistości składają się z setek ceramicznych kwadracików.
Zamiast pędzelka używam kombinerek, to są tak zwane szczypce. Ci panowie, którzy układają glazurę, to wiedzą, o czym mówię. I tam niektóre elementy mają dwa trzy milimetry, to trzeba przyciąć i w odpowiednie miejsce wmontować, przykleić i później to wyczyścić, pomalo-, znaczy pomalować to jest fuga, wy-, wypełniacz, no i później efekt jest tego widoczny.
W czasie wystawy wykonane przez siebie dzieła zaprezentował również Stanisław Rudnik. Od ponad trzydziestu lat zajmuje się rzeźbiarstwem ludowym w drewnie. To on wprowadził w tajniki wielu członków stowarzyszenia, lecz za nauczyciela nie chce być uważany.
Ja im tylko pokazuję. Ja mam taką cichą zasadę, że ja im pokażę, zarażę ich, pokażę, że coś można z niczego zrobić, wyprowadzę ich na prosto i sam zostawiam. Oni się potem martwią, skąd materiał, dziadek jakie dłutko, gdzie kupić, czy, czy zrobić. Ja im to pomagam.
By odkryć w sobie talent, wystarczy chęć, wszystko inne jak materiały czy praktykę są w stanie zapewnić członkowie Stowarzyszenia ESTiAN.